Cześć, z tej strony Gaspi sto dziewiętnaście, witam was w kolejnym filmie na kanale. Jest funny moment z Army trzy, gdzie razem z ekipą Gwaisa graliśmy w koop o nazwie S C P. Jesteśmy grupą Epsilon jedenaście, która musi zażegnać problem S C P zero zero osiem, jeżeli dobrze pamiętam yy, koopa, jeżeli nie, to zobaczycie zaraz na briefingu. I moi drodzy, jestem e, waszym kolegą z przeszłości, ponieważ wiadomo, montuję to przed wszystkim e, świątecznym, co możliwe. Em, Ten film zobaczycie w drugi dzień świąt, więc jeszcze raz wszystkiego najlepszego z okazji- okazji świąt i nowego roku, jeżeli nie będzie nowego funny moment do nowego roku, chociaż wątpię. Nie owijając w bawełnę, przechodzimy do oglądania. Zostawcie łapkę, suba oraz komentarz pod filmem i nie zapomnijcie ocenić, y, czy przepraszam, polecić kanału. Do później. W ogóle zapraszam na serwer.
Aha, ja w ogóle armii nie odpaliłem.
Brawo!
Dziękuję.
Hrabia, ile ty kurna bierzesz prysznic?
No.
Y, Czy ktoś jest dzisiaj y, stricte chętny, żeby podowodzić sobie?
Ja.
Dobra, a ktoś oprócz Maka?
No ty kurwo.
No nie no, pytam się, żeby ktoś inny miał też szansę, skoro wiesz.
No chyba, że ktoś was chce, chłopaki, to tam mogę dać ręce. Jest, jest nas mało, będzie trochę, mi się wydaje, luźniejszy koop. Ktoś chce spróbować swoje siły, ja mogę podpowiadać jako zastępca.
Eee, to nie wiem, jeżeli mam przyzwolenie.
Możesz, jak chcesz.
No, to, to, to dobra.
Wejdź sobie na dowódcę, na section leadera.
<laughs> Ja, ja sobie wyobraziłem takiego Michała, co siedzi i tak paluszkami się styka.
No, no, no dobra.
To, to ja bym mógł, tak?
<laughs> No dosłownie.
To było, ale to też było tak, że lekko podniósł rękę i tak, a przepraszam, a, a ja mogę, panie dowódco?
A pan, pa, panie, bo jak chcę się w końcu dla pana wykazać, mo mogę?
No. Panie, panie dowódcą, bo ja, ja, ja bym chciał zostać dowódcą, ale ja się wstydzę.
No, no, no dobra.
<laughs> Ja się wstydzę, mogę.
Dobra, hrabia, możesz sobie wybrać, jak...
Kto by się chciał mi tutaj spisać na K M-ie? To jest pytanie, możecie podnieść rękę. Jeżeli jest ktoś chętny na K M, a jak nie, to sam sadzę.
Sam sacz.
No to młody, skoro ty się odezwałeś, to ty idziesz na K M-a?
No i zajebiście, taki był plan.
Wiedziałem, że lubisz młodszych. Ale za nie mówił kolega.
Nie, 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 nie wypowiem się. Bez komentarza po prostu.
Pobiera mi kebaby, pobrał mi kebaby.
Tylko nie jest tych kebabów. No i chuj, kurwa, nie ma połowy mapy.
Nie ma leku na S C P zero zero osiem.
Maku, kurwa, była tu wyspa, już jej nie ma.
Bo ja byłem głodny, przepraszam. <laughs> Jestem już na mapie, widzę mapę.
Dobra, briefing też widzisz.
Tak.
Dobra. Cały dostępny arsenał army, jeżeli chodzi o bronię na modernie, tutaj wam wrzuciłem, więc macie tutaj szapoba do wyboru.
No to kurwa. Ale ja nie jestem ciężki, to nie, nie mogę.
Jesteś.
Emotional damage!
Nie jestem strzelcem. A ty kurwo. Szefie, ich habe eine kleine Pytanien.
No.
You have downen.
Can Granatnik under the lufa?
Możesz mieć granatnik under the lufa.
<laughs> Jaki ucieszony.
O, dobrze, to, to, to już mi się humor.
O kurwa, widzę to. <laughs> Cegła.
<laughs> I pół. No.
Zaraz ktoś w łeb dostanie.
Ja pierdolę, nie wierzę. Przez chwilę wskaźnik F...
Rabia, A W P jest do wzięcia.
Przez chwilę wskaźnik F P S-ów pokazywał mi dziewięćdziesiąt dziewięć F P S-ów w armii. Ja pierdolę. A teraz w tym momencie mam sześćdziesiąt, jak stoję i się nie ruszam.
Ej. A W P jest do wzięcia. Pewnie się trafiłem.
Loda to ty możesz mi kurwa zrobić.
Rabia.
No.
Nie przy kolegach. Rozmawialiśmy o tym.
Dwie dychy to dwie dychy.
A, dwie dychy to dwie dychy.
Bro, I'm not gay, but twenty dollars.
twenty dollars. Dobra, tak to chyba
Piękno.
Śmieszne jest to, że jak wyciągam, nie wiem gdzie on tego trzyma boczniaka w ogóle, patrz.
wszystko mam.
No masz kaburę na nodze.
Ale on go na kaburze trzyma?
Znaczy oficjalnie się tam nic nie modeluje, ale jak masz pistolety, to się tam modelują.
Chłopie, kto wziął młot dwuręczny?
A ty masz Uzika.
Cegła, coś ty, coś ty wziął? Jak przypierdoli to i raz. I hammer time, kurwa.
Czy mogę dobić Oliwiera? Dobij Oliwiera.
Co się stało?
Co ty robisz?
sto czterdzieści sześć, zero czterdzieści sześć, jeden i
Musiałem go zabić.
Czemu?
No bo został zarażony.
dwóch zero trzydzieści osiem.
O?
Matiko, tak.
O kurwa.
Jeśli nie musieliście go odstrzeliwywać, teraz musimy czekać minutę.
On nie żyje.
Wie, dlatego mówię, że teraz będziemy musieli czekać minutę.
O, chyba łeb mi się otworzył.
Słabo się czuję.
Oliwiero, Matiko, patrzcie przód drogi, Maku, patrz y, naszą prawą, Cegła, patrz naszą lewą.
Cegła mówi, słabo się czuję, każdy go zlał.
Y,
Młody cały czas orient, rozglądaj się w terenie.
y, hrabia, ja muszę na długi czas pójść pomyśleć.
No. Tylko że na prawo nie ma wizji.
Hrabia chyba mnie ugryzł.
Mhm. To znaczy?
To znaczy rozmazuje mi się widzenie.
Co się stało?
Cegła był zarażony, autoryzowany strzał.
Dobra, y, hrabia. Tak, zostańcie tu chwilę, ja pójdę z tego na prześpieg do chwilę.
To?
To jest obrzydliwe, ale fajne.
Słyszysz, hrabia?
Jeszcze raz powtórz. Dla pewności.
Mutant!
Matiko nie żyje.
Matiko teraz na pewno nie żyje.
Uwaga, ojciec chyba.
Mako, jak klikniesz Y, to ci automatycznie daje maskę i cię tepam, więc spokojnie, nie musisz mi pisać.
Aha, okej, to będę wiedział.
Serio? O, bez kita. Albo i nie?
Nie, po prostu jak ja cię, jak klikniesz Y, to ja wiem, że jesteś gotowy, ja ci po prostu dam maskę i cię tepnę.
A, <laughs> ja nieironicznie myślałem, że seria kliknę Y, to dostanę maskę, ja pierdolę.
Mama głegłe, mama.
Oho, oho! Nie gadaj, że wszyscy zginęli. Pierdol.
Bąk. Nie do mnie. Wiedziałem! <laughs> Wiedziałem!
Co? Co?
Że weźmiesz różowe. Dobra, jak chcesz słyszeć kurwa ich reakcję, jak się tam zrespisz.
Weź sobie do barierki na tył, będzie tak ci wygodniej. Boss fighting. Biegną, cała horda, dwunasta godzina, wszyscy przed wieżę.
Tył czysty, idę do ciebie. Dużo, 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 dużo.
Mega boss biegnie.
Southeast, southeast. Dużo biegnie do nas.
Ale
One minute later.
Chyba znowu ugryziony. Maku!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<laughs>
Lester? Lester?
Sorry, miałem trochę zmutowany mikrofon. Eee, przyjedźcie tutaj, nie mogliśmy wtedy, bo hrabia cały czas tego.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Paweł tak spierdala. I witam was pod koniec tego Funny Moments. Mam nadzieję, że się podobało, moi drodzy. Jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku oraz wesołych świąt wszystkim życzę. Trzymajcie się zdrowo, żeby na nowy rok było wszystko w porządku. Ja mam nadzieję, że zaszczycę was jeszcze raz, jeżeli chodzi o funny moments w tym roku. Ale na chwilę obecną życzę wszystkim jeszcze raz wszystkiego dobrego. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć i do widzenia.